They say it ain't easy, but it's harder when there's two. The poor and the greedy, then there's you.
Więc jak już pewnie zauważyliście po tytule, w dzisiejszym w dzisiejszym filmie rozpoczynam taką miniserię, która będzie się składać z dwóch filmów. Jest to seria inspirowana Plotkarą, więc jeśli oglądałyście Plotkarę, pewnie wiecie, czyj look dzisiaj właśnie próbowałam skopiować. Jest to look oczywiście królowej B, czyli Blair Waldorf, którą uwielbiam. Jest ona taka troszeczkę może podła i wredna, ale mimo wszystko kocham ją. Jest niezależną, silną kobietą, która ze wszystkim sobie radzi i po prostu uwielbiam ją. Uwielbiam jej taki klasyczny styl, znaczy klasyczny, no może nie klasyczny, ale taki zdecydowany i taki trochę królewski. Więc dzisiaj postaramy się odtworzyć troszeczkę jej look. Pokażę Wam, jak wykonać ten makijaż, fryzurę, która oczywiście no, nie mogłaby zabraknąć kokardy w stylu Blair Waldorf. I pokażę Wam, jak możecie odtworzyć outfit, który z pewnością Blair by założyła. I w kolejnym odcinku, filmiku z tej serii zobaczycie oczywiście styl Sereny. Więc oczekujcie go bardzo niecierpliwie. Zapraszam do oglądania. XOXO Gossip Girl. Jak wszyscy wiemy, Blair jest doskonała, więc jej skóra jest doskonała. Więc nakładam bazę, aby wygładzić swoją skórę. Następnie nakładam podkład, który nazywa się Stay Matte od Rimmela.
They say it ain't easy, but it's harder when there's
Aby ukryć wszelkie niedoskonałości, nakładam korektor od Maybelline i jest to Pure Cover Mineral.
you. I'm right here now outside your door, feeling like I did before. There's something in the way, I'm sure, but
Aby zmatowić skórę, używam ryżowego pudru od Danny Carter.
you got a way to make me feel like
Następnie nakładam bronzer z paletki That's Hard na kości policzkowe i po dwóch stronach mojego czoła.
you got a way, oh no,
Aby ożywić twarz, nakładam róż z paletki Forever Nude.
no.
Następnie uzupełniam brwi za pomocą cieni od Danny Carter.
Honey and tea leaves and sail them out to sea.
Jako bazę pod cień używam korektora od Catrice Camouflage Cream. Na całą ruchomą powiekę nakładam jasno-różowy połyskujący cień z paletki Reveal.
Here now outside your
Na załamanie powieki nakładam jasno-beżowy cień szczoteczką do blendowania.
before. There's something in the way.
Następnie jasnymi odcieniami cieni rozświetlam łuk brwiowy oraz mój wewnętrzny kącik.
You got a way to
Beżowym cieniem podkreślam również dolną powiekę.
got away.
Wodoodporną kreskówką od Delicate rysuję delikatne skrzydełko.
Oh no, you got away, you got away, oh no.
Oczywiście nie możemy zapomnieć o tuszu, więc ja nakładam mój ulubiony od Benefit They're Real. Co do włosów, na początek tworzymy przedziałek na boku i jak widzicie, troszeczkę śmiesznie <laughs> wyglądałam, ponieważ jestem przyzwyczajona do przedziałka po środku. Następnie dzielimy włosy na dwie duże sekcje, z których wydzielamy dość spore separacje i bardzo prosto kręcimy włosy w zewnętrznym kierunku, zaczynając od końców do ku nasadzie włosów, więc jest to cała <laughs> filozofia kręcenia włosów do tego looku.
The poor and the greedy, then there's you. I'm right here now outside your door, feeling like I did before. There's something in the way, I'm sure, but I will find you. You got a way to make me feel like this. You got a way to make me feel honest. You got a way, you got a way, oh no. You got a way, you got a way, oh no.
No i oczywiście, jeśli chcemy wyglądać jak Blair Waldorf, nie możemy zapomnieć o opasce do włosów z kokardą, więc ja taką opaskę zakładam, pochodzi ona ze sklepu iloko.pl i następnie poluzowuję delikatnie włosy i to jest skończony makijaż i fryzura, więc zapraszam do outfitu.
They say it ain't easy.
Co do stylu Blair, wszyscy możemy stwierdzić, że jest on taki trochę styl uczennicy, dosyć klasyczny, zwłaszcza w pierwszych sezonach, więc wybrałam białą, zwykłą koszulę od Cubusa. Moja spódniczka w kratkę pochodzi ze Stradivariusa, zakolonówki z Sinsaya, balerinki z Mohito i marynarka z New Look oraz moja kokarda, tak już wspominałam, jest ze sklepu iloko.pl.
Way I'm sure.
W sumie to nawet nieźle się czuję w tej stylowie, ale jakbyście chciały wiedzieć, mam na sobie coś, co Blair Waldorf zdecydowanie by założyła. Monkey shirt! <laughs> Więc mam na sobie moją koszulkę z małpką i jestem królową Bee. I know you love me. Gossip Girl. Yeah.
They say it ain't easy, but it's harder when there's two.